Powiedz mi, jakie są Twoje emocje, takie pierwsze odczucia po otrzymaniu nagrody?
Na pewno w pierwszej kolejności to był taki stres, mimo że na co dzień prowadzę turnieje i różne wydarzenia jak przedszkoliady i, i, i ten stres jakby mi co, na co dzień towarzyszy, ale generalnie już jestem do tego jakby przyzwyczajony i potrafię sobie jakby z tym poradzić i radzę sobie całkiem nieźle, bo co weekend praktycznie udaje nam się prowadzić te turnieje. Emocje na pewno duże podekscytowanie, bo po cichu liczyłem, że otrzymamy nagrodę właśnie za zaangażowanie z Football Academy Camps. Organizujemy półkolonie w okresie właśnie teraz tak naprawdę od poniedziałku, czyli zimowym, letnim, jak i z, różne zgrupowania weekendowe, tak samo i obozy, więc naprawdę tego staramy się organizować dużo i na wysokim dosyć poziomie, bo bardzo dużo dzieci jest też zaangażowanych w nasze projekty tutaj obozowe czy półkolonie. Czy półkolonie.
A jakie wyzwania napotykasz podczas tej współpracy z Football Academy Camps?
Na pewno wyzwania, jeżeli chodzi o też zapisy i, i generalnie samą taką organizację, bo na tych obozach i czy półkoloniach też dużo się dzieje, trzeba być jako trener i osoba decyzyjna odpowiedzialny za te dzieci, więc generalnie jest troszkę taki strach, że coś może się nie daj Boże stać, ale myślę, że to już takie doświadczenie prowadzenia i bycia trenerem na tych obozach daje mi to, że swobodnie się czuję. Na pewno, na pewno jestem jakby zadowolony, że możemy to organizować i, i, i uczestniczyć no, cały czas praktycznie w tych okresach zimowych i, i letnich i generalnie czy, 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 czy są jakieś wyzwania? No nie ma aż takich, bo no, człowiek już to od dziewięciu lat jest w tym projekcie Football Academy, więc myślę, że już można powiedzieć, że się przyzwyczaiłem do tego.
Który raz jesteś na konwencie?
Szczerze mówiąc nie liczyłem. Ominął mnie jeden konwent, odkąd jestem, bo byłem na obozie w Hiszpanii, gdzie mieliśmy możliwość tam w okresie zimowym być na obozie i niestety no mi ominął konwent. Nie pamiętam, czy to było w Licheniu, czy w innej miejscowości, no ale to jest bodajże siódmy mój konwent Football Academy.
Jak oceniasz tegoroczną organizację?
Szczerze mówiąc jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo troszkę nam się zawęził temat, jeżeli chodzi o prelegentów, ale to podniosło na jakości, bo byłem na każdym, każdym wykładzie u każdego prelegenta i bardzo fajnie można powiedzieć, że jestem zadowolony, że wyniosłem z tego wiele i mogę to wprowadzić u siebie w Akademii i czy w Głogowie, czy w Zielonej Górze.
Proszę, dokończ zdanie. Football Academy to?
E, moje życie tak naprawdę.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.